<laughs> Także jestem, jestem, witam, witam. W dzisiejszym odcinku mamy niesamowitą, że tak powiem, perełkę wśród napraw serwisowych, jakie wykonuję w ostatnich paru latach. Jest to pierwszy w zasadzie komputer, który taki będę miał przyjemność naprawić, właśnie działając pod szyldem swojego serwisu. Wcześniej taki komputer naprawiałem ostatnim razem, myślę, że gdzieś na pewno ponad 6-7 lat temu, no bo naprawdę takich komputerów dzisiaj już nie ma. Także możecie tutaj zobaczyć 22-letni komputer stacjonarny, to jest jakaś firma, trudno powiedzieć, <laughs> naprawdę nie wiem, ale ma na 100% Windows, na Windowsie XP, taka prosta obudowa, jeszcze jest napęd na dyskietki. Zaraz Wam tutaj obrócę, pokażę, co tam w tym komputerze się znajduje. Z jednej strony komputer ma całą ścianę w całości, czyli tutaj od tej strony, na tej stronie, gdzie jest powiedzmy dostęp do wszystkich podzespołów, no są takie powiedzmy wycięcia na wentylację. No, bok komputera jak bok komputera, do tego jeszcze wrócimy, a teraz jeszcze Wam pokażę tył, bo tam zaczynają się właśnie ciekawe historie. No i tutaj zaczyna się już robić nietypowo jak na dzisiejsze standardy w naszych obecnych komputerach. Zasilacz wiadomo, jak zasilacz. Tutaj jakiś wentylator, który służy też do chłodzenia komputera. No i sama płyta główna. Wejścia szeregowe, jeszcze stare szeregowe podpięcie do drukarek. Kiedyś były takie długie naprawdę kable. Potem takie szeregowe też podpięcia do myszki kiedyś miały też wcześniej. Nim było PS2, bo tutaj jest klawiatura na PS2 i myszka na PS2. Nie wiem, czy wiecie, jak takie złącza w ogóle wyglądają. Jak ktoś nie wie, to piszcie sobie w Google, zobaczycie. No i tutaj kilka portów USB, wejście na kabel LAN do internetu. No i tutaj jeszcze karta dźwiękowa podstawowe, wejście, mikrofon i wyjście. No i tutaj tak, <clears throat> największy problem, w sensie no problem albo przyczyna, gdzie zaczynają się historie, o których wspomniałem, to jest karta graficzna. Przyznam się, nie wiem jeszcze, co to jest za karta graficzna, bo jeszcze nie przeanalizowałem dokładnie tych podzespołów, ale jak możecie zobaczyć, tutaj jest tak, wejście na S-Video i jeszcze jakieś inne wejście, którego to jest S-Video, a to jest VGA. Historie właśnie z tym związane są takie, że komputer był już przede mną w dwóch serwisach komputerowych i tak, pierwszy z nich po godzinie zadzwonił pan do mojego klienta, że panie, nie mam takich złączy, ja nie dam rady z tym kompem nic zrobić. No i komputer wrócił, nic się nie udało zrobić z tym komputerem. W drugim serwisie Też gość przez telefon powiedział, że tak, naprawiamy, wszystko robimy. Też zobaczył, tylko trzymał go, kurczę, no tam chyba z tydzień i też stwierdził, że no panie, tego nie umiem. <laughs> Z tym sobie nie poradzę, no nie? No i czyli jakby historia, tak jak tutaj nieraz powtarzam, że przychodzą do mnie ludzie kilka razy, zanim rozwiążą swoje problemy. No ja jestem trzecim serwisem. Dla mnie to jakby to powiedzieć, nie stanowi żadnego problemu, bo no wszystko mam na co dzień. Ja się zaczynałem z ponad 20 lat temu uczyć właśnie na takich starych komputerach, więc dla mnie to nie jest nic nowego. W zasadzie na tym zaczynałem i później widziałem całą tą zmianę technologii, którą możemy zaobserwować aż do dzisiaj. No i już właśnie po tych dwóch historiach możemy przejść do środka i pokażę Wam, jak to tam w środku wygląda. Po otworzeniu tego komputera mamy tutaj następujące podzespoły. Tak jak mówię, ja jeszcze wszystkich nie przediagnozowałem, w sensie nie wiem, nie znam dokładnie parametrów, więc tak tylko na razie częściowo Wam powiem. Zasilacz, nie wiem, on chyba nie jest więcej jak 400 W. Na pewno jest procesor Intel Celeron, jakiś stary. Karta graficzna, może tutaj się dopatrzę, jaki to jest model. Na pewno jest to karta graficzna na złączu AGP. Nie wiem, czy też wszyscy wiedzą, co to jest AGP, bo to jest AGP razy 8. To jest złącze, które istniało przed tym, nim weszło PCI Express. I sama karta graficzna nie ma żadnego wentylatora, ma tutaj tylko taki biedny radiatorek. No i widzicie, wygląda bardziej jak karta sieciowa w dzisiejszych komputerach niż jak karta graficzna. Płyta główna jest Gigabyte. Co tutaj jeszcze? No, standardowe chłodzenie. W ogóle, że tak powiem, kable są w niezbyt piękny sposób ułożone. No, jest jak jest. To jak możecie zobaczyć, to tutaj mamy jeszcze takie złącza. To są złącza typu ata. Nie wiem, czy kojarzycie, czy też wszyscy znają i mieli okazję z takim czymś mieć doświadczenie. Kiedyś dyski <clears throat> wewnątrz miały takie igły, piny i się wkładało te taśmy, ale właśnie były takie nieraz problemy, że przy wyciąganiu tych taśm z dysków albo z płyty głównej tutaj się rozpadały, bo to jest zapięte taką klamerką z drugiej strony na tej taśmie, więc nie za bardzo to lubiłem. Trzeba było to bardzo ostrożnie wyciągać, żeby się nic nie połamało. No i dysk, który tutaj mamy, To jest dysk o pojemności 60 GB. <laughs> Tutaj jest widoczny, no do rozmiaru 3,5 cala jak standardowe dzisiaj dyski. No i oczywiście też bardzo, bardzo wolny dysk. No i teraz tak, skupcie się dobrze. Pamięć RAM. Tutaj mamy aż całe 256 megabajtów pamięci RAM w jednej kości. A dzisiaj standardowo mamy, no nie wiem, powinni każdy mieć przynajmniej z 16, więc tu jest taka mała ilość. Jeżeli mi się uda, to ja tutaj klientowi jeszcze dołożę i rozbuduję tą pamięć RAM, bo mam takie stare ramy, tylko mam ich taką stertę, a muszę dobrać, poszukać, czy będzie któryś w ogóle pasował. Jaki był w ogóle problem z tym komputerem, że on do mnie trafił? No klient po włączeniu komputera miał tylko taki efekt, że wentylatory się na chwilę zakręciły i koniec. Dalej komputer się nie włączał. Więc po przeprowadzeniu tej diagnozy okazało się, że uszkodzeniu uległ zasilacz. No i on już po prostu nie może <laughs> dalej pracować, bo no się wysłużył tam, aż brzęczy, skwierczy coś w nim. I znalazłem też taką usterkę tutaj na głównym złączu ATX. Jak możecie sobie zobaczyć, nie wiem, czy tam będzie widać dobrze, zostały też przepalone już kable tutaj na tych złączach. Na szczęście płyta główna nie uległa uszkodzeniu, więc jestem w stanie naprawić komputer. A też dlaczego klient bardzo chce naprawić ten komputer? No, raz, że z sentymentu, że go ma, no i ogólnie cały czas sobie z niego korzysta, ma rzeczy, które działają tylko na systemie XP, no więc dlatego chcę go naprawić. Także to jest jedna z głównych usterek. Usterka z zasilacza pociągnęła za sobą kolejną usterkę, jaką jest awaria dysku twardego. No i tutaj klientowi zależy też na odzyskaniu tych danych. Ja myślę, że jestem w stanie zrobić taki, powiedzmy, wyciągnąć te dane i odtworzyć mu to jego środowisko na innym nowym dysku. Ale to już w dalszej części filmu, potem jak wykonam naprawę, to zaraz też sobie zobaczycie. No i tak naprawdę, co tutaj jeszcze jest? Stan tego wnętrza komputera, jak na taki wiek, naprawdę trzeba powiedzieć, że jest w porządku, nie jest jakiś zabrudzony. Klient sobie dbał, na ile mógł. Jakby tak dokładniej popatrzeć tutaj z tej strony, tam koło pod radiatorem, to tam jest bardzo dużo tego kurzu, zanieczyszczeń. No i wiadomo, nie robił też nigdy konserwacji takiej porządnej, więc konserwację mu też tutaj jak najbardziej zrobię, żeby to wszystko się chłodziło dobrze, tak jak należy, bo nawet stare podzespoły też tego wiadomo wymagają. No i tutaj przedstawiłem, są te trzy rzeczy do zrobienia.
I jestem 100% przekonany, że będzie to działało i komputer wróci do życia. Chciałem Wam tutaj też jeszcze pokazać to chłodzenie, o którym mówiłem, że niby takie standardowe, coś podobne mi wyglądało jak w Intelach. No ale nie, to chłodzenie jest całkowicie inne i takiego jeszcze sam nawet nie widziałem, ale właśnie dzięki temu, że trafił mi się taki komputer, Wy też będziecie mogli to zobaczyć. Tutaj miałem taką troszeczkę rozkminkę, jak to zdemontować i okazało się, że trzeba było najpierw takie 4 śruby wykręcić, później po zdjęciu tego jeszcze jest, no ładnie to zabrudzone, jeszcze jest taki dodatkowy plastik, no tutaj jest ładnie zabrudzeń, który jeszcze jest przykręcony dalej do chłodzenia, a ten wentylator był wcześniej do tego przykręcony. I po odkręceniu tej śruby, tutaj można zobaczyć, że jest tam w tym chłodzeniu taka dziura dosłownie, sześciokątna. Ja tego jeszcze pierwszy raz to widzę też. No i to też chyba sama miedź jakaś, no przypuszczalnie może to być miedziane. Także konstrukcja, no żeby mi nie wypadło, dosyć ciekawa. No i też jestem ciekaw, co będzie pod spodem. Jak będzie no naprawdę <laughs> takie warte uwagi, to Wam też zaraz pokażę. To też dosyć, dosyć ciekawe, właśnie wyjąłem pamięć RAM i jak widzicie też bardzo nietypowo, bo tylko trzy banki, 3 sloty. To jest pamięć RAM firmy Hynix. No i tutaj jak widzicie PC 3200 to jest 256 MB, DDR 400 Hz CL3. No to mam ładny challenge do rozwiązania. No widzicie, jakie tutaj zabrudzone, więc trzeba tą konserwację zrobić tak czy siak. Tutaj już poluzowałem wszystkie te nóżki trzymiące chłodzenie. No ale chwytając go, <laughs> jak widzicie, wszystko się rusza razem z płytą. Zakładam, bo już to nieraz widziałem, ale tutaj po tylu latach pasta, nie wiem, może będzie czarna, bo kiedyś raz miałem czarną, będzie tak sklejona z procesorem, i w sensie tak skleja procesor i chłodzenie, że no nie wiem, <laughs> nie wiem jak ja to w ogóle wyciągnę, także dobra, dalsza część będzie jak <laughs> się z tym uporam, bo niezła zabawa mnie tu czeka. <laughs> Jest! <laughs> Po 5 minutach walczenia z tym udało mi się to <laughs> zdjąć. Mam nadzieję, że bez żadnych uszkodzeń. Jak widać, jest to miedziane, solidne chłodzenie. No i tutaj sobie możecie zobaczyć, jak wszystko jest zabite. No ten procesor to jest ładnie wygrzany, aż się błyszczy. No mam nadzieję, że ta Nie wiem, co to jest. Nie wiem, jakie pasty były 20 lat temu, ale na pewno teraz wiedzie najlepsza, jaką mam tutaj, jaką używam. Także teraz przechodzę do dalszych etapów działań konserwacji. Płyta jest już czysta, cała czyściutka, perfekt. No zupełnie inaczej to wygląda. No i teraz będę mógł się dalej zabierać za to rozebranie tego procesora. Też go trzeba będzie wyczyścić. No i dopiero potem można kontynuować konserwację. A tutaj, jak widzicie, no płyta już całkiem fajnie wygląda. Tu jeszcze Wam mogę pokazać od tej wtyczki, która się przypaliła. Trochę widać w tych pinach, w tym, w tym i w tym. Takie no lekko żółte, ale na szczęście no nie jest to jakieś uszkodzenie poważniejsze, więc spoko, nic tutaj płycie się nie stało. Także ja się tutaj zabieram za to, kontynuuję. Procesor wyszedł już bez żadnych trudności. Tu Wam pokażę, jak to fajnie wygląda. Kurczę, kiedyś to te płyty główne, wszystko było porządniej robione niż te dzisiejsze. Same piny widać, że są też solidniejsze, konkretniejsze. No a procesor w idealnym stanie. Nic tutaj z nim nie widać złego, tylko go trzeba dobrze wyczyścić i z powrotem będzie lądował w swoim gnieździe. Model, który dokładnie jest w tym komputerze, tego procesora, to Intel Celeron D 2,93 GHz. Tak, w końcu się pojawiło po usunięciu tej pasty, której też nie było tak łatwo zdjąć, bo była bardzo mocno zasuszona dosłownie. Karta graficzna, z jaką mamy tutaj do czynienia, jest to karta firmy ATI na port AGP 8 razy, tak jak już wcześniej wspominałem. Jest to dokładnie model ATI 9250. Pamięci ma aż 128 MB, czyli <laughs> jedna, bo można powiedzieć 1/10 karty jednogigowej, a wiadomo, że każdy ma już przynajmniej kilkugigową kartę graficzną. Ale jak widać, karta działa do dziś bez problemu, ale też solidnie wykonana, to jeszcze sobie spokojnie podziała przez dobry czas. Chłodzenie już czyściutkie i gotowe do montażu. No zeszło to, ale tu widać, że to jest solidny kawał miedzi i nawet to chłodzenie jest takie świąteczne dźwięki wydaje. No dobra, dość już tej zabawy, czas go montować z powrotem.
Cześć, witam Was ponownie. Tutaj jesteśmy teraz już po wykonaniu wszystkich usług z naprawy tego komputera. Też jak widać z zewnątrz na pewno przejrzał po wyczyszczeniu. Jest przynajmniej taki biały, fajny, czysty plastik, a tutaj było wszystko takie brudne, zżółknięte, wiadomo, z biegiem czasu. No, zawsze taki odświeżony komputer to ma z jakieś <laughs> plus 5 do zajebistości. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda wszystko wewnątrz, po tej całej naprawie i objaśnię Wam to też mniej więcej, co zostało zrobione. Tam, taradam, uwaga, otwieram. <laughs> Mieliście już okazję troszkę w środku zobaczyć podczas tego, jak tłumaczyłem i pokazywałem Wam, jakie są podzespoły w tym komputerze. Także na pewno teraz możecie zobaczyć dużą zmianę względem tego, co otrzymałem, a względem tego, co jest teraz. Tutaj pokazuję Wam takie zdjęcie porównujące, bo to na tym będzie najlepiej widać. No i przechodząc już do samego komputera, tutaj jak możecie zobaczyć, zasilacz został wymieniony na nowy. Taka ciekawostka, bo te nowe zasilacze, kurczę, z jakością samych kabli, tych zasilaczy, to one jednak i tak są gorsze względem tego, jak były w starym komputerze. No kiedyś robili wszystko porządniej, teraz no nie oszukujmy się, elektronika jest robiona tak trochę, no w gorszej jakości, no żeby się szybciej zużywała. Wiadomo, można trafić fajne podzespoły, ale trzeba za to niestety dopłacić do jakości, do trwałości. Czyli zasilacz został wymieniony i pierwsza taka bardzo duża różnica, no to jak widzicie, same kable, tutaj było tego masa, no to tak sobie ręką nie mogłem poruszać, a tutaj widzicie, cała przestrzeń jest uwolniona. Na ile się dało, zrobiłem te okablowanie. Wiadomo, to nie jest perfekt, ale sama obudowa na więcej nie pozwala, bo tam nawet nie ma tej komory z tyłu, do której można by umieścić te kable, więc i tak się dało. Więc kabel zasilania został tutaj poprowadzony do płyty. No tutaj musiało tak być, żeby dostały kable dalej troszeczkę. Tu jest taki port na dodatkowe dwa wyjścia USB. Tutaj tak śmiesznie troszkę poszedł taki kabel, no bo to jest zasilacz od obudowy i on ma taką wtyczkę kontrolną do podpięcia tutaj od samej obudowy i nie ma tego kabla w żaden sposób jak podpiąć, no tak to zostało skonstruowane, nic tu lepiej z tym nie wymyślimy. No to wszystko przeczyszczone, perfekt, poskładane tak jak trzeba, karta graficzna, wszystko fajnie działa. Co jeszcze?
No oczywiście problemem był ten też uszkodzony dysk, więc dysk został całkowicie usunięty. Wrzuciłem teraz dysk 2,5 cala i też myślałem, gdzie by go tutaj włożyć tak, żeby najmniej te kable przeszkadzały, żeby uwolnić tą przestrzeń. I najbardziej mi pasował tutaj w tym miejscu, więc fajnie go tutaj zamontowałem. Normalnie zamykając obudowę jest jeszcze przestrzeń pomiędzy dyskiem a obudową, więc tutaj ma idealne miejsce. No i co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? A, no są dwa dalej wolne banki pamięci RAM. No mi się niestety nie udało z tych moich pamięci nic dopasować, mimo że miałem te kości, to tak, one są uszkodzone i komputer wyrzucał blue screeny, czego w ogóle się nie działo wcześniej na tej jednej sprawnej kości pamięci, więc tego niestety klientowi nie zrobiłem, ale to nie jest problem, bo można jeszcze gdzieś tam szarpnąć na necie taką pamięć. No i tak wygląda, <clears throat> oczywiście też wszystko wyczyszczone, bo było całkowicie rozebrane, żadnego kurzu. No komputer jest w stanie perfekt. Tutaj jeszcze ewentualnie mogę Wam pokazać, że faktycznie działa. Co prawda nie pokażę Wam loadingu całego do systemu, ale pokażę Wam na przykład, że to faktycznie działa. To zaraz przejdziemy do drugiego stanowiska z monitorem. No i tak wygląda komputer 22-letni po zrobionej konserwacji i naprawie oczywiście. No proszę bardzo, jesteśmy tutaj na stanowisku, gdzie odpalę właśnie zaraz komputer. Troszkę go słychać, <laughs> na pewno bardziej niż ten mój, który składałem, ale to zaraz ten wentylator się uspokoi. No, monitor ma 3 kanały obrazu, więc musiał sobie analoga złapać, tego odpowiedniego. To jest komputer oczywiście <laughs> totalnie offline, nie ma tutaj na nim dostępu do internetu. No i co? Ja uważam osobiście, że jak dla mnie nie ma sprzętu, którego bym nie naprawił, bo tu macie, że tak powiem, takie potwierdzenie. No skoro dwa wcześniejsze serwisy nie dały radę, no a dla mnie nie był to problem, widzicie efekt końcowy, cały proces też naprawy Wam pokazałem. Jak macie takie nietypowe sprawy, zapraszam, ja tam zawsze wszystko ogarnę. A póki co, trzymajcie się, do następnego filmu, cześć, będą fajne też ciekawe filmy kolejne. A oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie kanał, bo to też bardzo ważne, bo ja dla Was coś robię, a Wy mnie wspieracie w ten sposób.